Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Survival. No, jak widzicie, jeszcze przeniosłem trochę, trochę dalej, ale tam jest wioska. O tam. I ja sobie tu pomyślałem, że ja tutaj se, tutaj, tutaj zamieszkam i się trochę rozejrzymy po terenie, zobaczymy, jak tu jest. Widzę, że tam jest góra, strasznie fajna, nie powiem. Słyszałem slajma. Może to może mi się to przesłyszało. Okej. Okay. To jest drugi odcinek, na razie nie ma tego pierwszego, jak ja pamiętam, więc nie wiem, czy ja to w ogóle wstawię ten odcinek. Ale myślę, że w tym odcinku sobie tutaj trochę wykarczujemy te drzewa. I no właśnie, zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, jak to będzie. Ale już ja to się trochę rozłożyłem łóżko, bo stała noc. O, czekajcie, mam zapisane. Mam, dobra. E, teraz będzie się dziwić, dlaczego mam po angielsku, bo jak ostatnio streamowałem, kurczę, nie mogłem, nie mogłem po prostu z kamienia wziąć tego żwiru. Później, później się okazało, że muszę mieć angie, muszę mieć angielską, muszę, muszę się przełączyć na angielską, na angielskie tłumaczenie. Bo cał, bo chyba te całe ten skrypt jest powiązany tam na cobblestone. Czekaj, to jest, no, cobblestone. I chyba dlatego nie mogłem w ogóle tego zrobić. No, drzewo gigantus. To nie, że dużo, dużo drewna się strasznie dużo je ścina. Strasznie długo. I pomyślałem, że niedaleko będziemy w tej wiosce, niedaleko obok tej wioski, bo będzie akurat fajnie, może ją tam odbudujemy, tam trochę sprowadzimy tam trochę wieśniaków, jeśli w ogóle nam się uda. Jeśli nie, to może, nie wiem, z kreatywa, jeśli mi, jeśli mi w ogóle pozwolicie, możecie wziąć z kreatywa tam jajka, ich tam. I wtedy ja sobie ich sobie tam na spawnie będziemy mieli tam trochę do handlowania. Ale to jest survival, więc prędzej wolałbym trochę nie czytować, więc może zrezygnuję z tego pomysłu. Chyba już więcej nie ma. Dobra, idziemy dalej. I schodzimy. I ja sobie powiedziałem, że tak sobie nazwę tą serię, bo Minecraft Obsesja to Madzia ma, to babeczki też Madzia ma, nie wiem, resztę i Minecraft Extreme to gdyby jakiś tam serwer jest. Po prostu więc dobra, to nazywam sobie Minecraft Survival, bo nie widziałem go nigdy takiej nazwy na filmie, więc wymyśliłem tą nazwę. Jeśli słyszycie jakieś tam głosy, nie wiem, na razie tego nie słyszę, to przepraszam, ale rodzina jest.
Yy, właśnie. Jak w ogóle zmontuję następny, następny odcinek, co przedtem nagrywałem, to i wrzucę to w, na razie nie znalazłem żadnych waypointsów. Znalazłem tam jakieś tam fajne, ale tam trzeba je zbudować. A to tam trzeba mieć netherową gwiazdę i do netheru trzeba sobie się wybrać. Więc na razie sobie to odpuściłem i ja se to, ja se to pobiorę, jak będziemy mieli wtedy nether, jeśli w ogóle będziemy mieli nethera. I sobie na razie sobie pobiorę jakieś inne mody. Oczywiście zapraszam na to, tą stronę z modami, bo na serio fajne one są. Tam jeszcze jakąś fajną stronę znalazłem, ale coś ja myślę, że prędzej nie, bo wyszukiwarka tam po prostu działa. Po prostu jak wpiszę na przykład te waypointsy, to zapraszam i tam, że zapraszam, nie można tego znaleźć. Zapraszam do sklepu Google Play. Jak już wpisałem zwykły mod chair tam na meble, to też mi to samo pisało, więc ja nie wiem. A, bo na stronie głównej były te właśnie, tam był ten właśnie mod. Więc nie wiem. Ale, ale nie dam wam na razie tego linku, bo wolałbym wam dać do legitnych stron. Czyli na przykład ten M C P E D L. Zapraszam serdecznie. Serio? On czekaj, patyki. Siekiera potrzebna mi, dobra. Jak no, dużo nam się wykarczowało. Dobra. Weźmy do sadzonki. Czekaj, ja, ja muszę się na chwilę dożywić, bo ja to z... To jedzenie tak szybko mi tu idzie, że ja nie wiem. Dobra, na razie tyle, bo chcę, muszę biegać. Chcę... Tą siekierą. Może wam, mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. I... I jak mi, jak będziecie, możecie mi tu coś proponować, co mam zbudować tutaj. Z pewnością zrobię to. Po prostu, że spróbuję. Czy mam tu trochę książek z Minecrafta, więc tam też zrobimy sobie jakieś tam budowlę. No będzie trudno, ale postaram się. Chodźmy, czekam, bo tak patrzę, czy nam będzie tak starczyć na domek. No i wiesz, no w sumie mam dużo sadzonek, więc będziemy mogli tak posiać. A też nie chciałem się trochę, no. O, cóż, tak mamy? O Jezus. Weźmy już tutaj to dajmy. Nie, nie się aż tego hałasu. Serdecznie zapraszam na mojego Twitcha. Nie wiem, kiedy będzie następny stream. To zależy od mojego internetu, bo... Problemy. Ale dajemy radę.
Dajemy radę. Pomału, pomału, ale dajemy radę. Mam nadzieję, że teraz nie słychać mojego kontrolera, bo on trochę głośny jest, ale też przeżyjemy. Najwyżej jakoś będę to przyciszać. Robię to tak pomału, tak mniej, tak mniej, tak mocno będę dać te, te powiedzmy, że to są gałki, bo nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa. Powiedzmy, no, noc będzie, no. Akurat będziemy mieli to tutaj. Liście zaraz się, to się z tego pozbędziemy. Jak mi się podoba te słońce, takie ładne. <laughs> Ładne. Eee, pustynia. Jabłko. Dawać. Serdecznie nie przyjmę. Eee, weźmy to pozbierajmy, żeby tutaj było szybko. I może w tym odcinku zbudujemy domek i nie wiem, wybierzemy się do tamtej wioski, zobaczymy, co tam jeszcze się dalej kryje, bo tam też coś tam widziałem, ale aż tak się nie chciałem zagłębiać, bo chciałbym sobie to tak zatrzymać. Kurczę, ile tu sadzonek wypada. Nagle. Dobra, chodźmy sobie, bo tu zaraz będą potwory. Zapraszam też do komentowania. Łocie, panie. Eee, dobra, weźmy te liście tak pozbijajmy. Będzie szybciej. Mm. Jezu. Sadzonka. Gdzieś tak myślę, że z tego będzie zależy, nie wiem ile odcinków. Chyba że już tu nic nie będziemy mieli do roboty, to wtedy... Bo to na razie będzie takie bezmodyfikowane, tak? Jak najmniej będzie to zmodyfikowane, więc prawie bez żadnych modów, chyba że na poprawiający nam trochę grę. Ale nie wiem. No, jak na razie to abstrakcja tutaj nam na razie powstaje. Ech. Nie dosięgnę. No, starczy nam trochę terenu na domek. I no to akurat będzie fajnie, bo co tam jest? Ty, lawy mam w pobliżu, dobra, to, to tu mieszkamy. Taka węgiel was zbierze. Miejmy nadzieję. Tu, tu Jezu! Zapomniałem, że tu woda jest, czekajcie, bo ja to sobie zablokuję, bo ja tam wodę sobie tu pozbędę.
Znaczy, pfu, <laughs> znaczy całą lawę. A Jezu, po co nam to było? Zapomniałem, że... Czy jeszcze woda jest? Nie, co ja tak mało chrzym? A, nie mam jedzenia. Eee... No weźmy tu. Ojej, no, no tak. Mam skrzynię. Widziałem jabłko, że jak spada. Brat do mnie przyszedł akurat. Mały brat. Dobra. Dobra, to weźmy to zacznijmy. To się myślę, że to będzie trochę ucinane. Dobra, weźmy to na razie, postawmy tę skrzynkę. Bo ja chcę pochować to... No w sumie nie drewno. O! Bo ja sobie tutaj ustawiłem i ten ustawiłem minutnik, żeby wiedzieć, kiedy się kończy akurat to, więc... Kiedy mi się kończy klip, bo ja sobie ustawiam na największy klip, żeby mi długo to nagrywało, nie bym musiał, nie musiał się śpieszyć. Więc to będzie akurat drugie dziesięć minut następne, bo coś no, gdzieś tak dwadzieścia minut będzie odcinek będzie trwać u mnie. Takie życie. Dobra, weźmy tak. Weźmy. To tak to o. Mam jakieś, że... Już mam dwa wiaderka, to akurat będzie, będę miał. Tylko weźmy to sobie tak rozlejmy wodę. No dawaj wodę. Ja wziąłem w ogóle ją? Wziąłem. Bo mam dwa wiaderka. Czemu to... Dobra. Rozlewamy. O, nasiona. Nasionko. To się rozpłynie. Czy nie mogę biegać? To jest największy dla mnie problem. No to ładne te, te, te tekstury shaderowe. Chyba niech sobie zjemy te jabłka, bo głodny. Ja najpierw myślałem, że domek będzie na razie z drewna. No, drewno ładniejsze jest, nie powiem. I tak weźmy sobie tak zrób. Tu. I tak co kilka będzie, tak. O tak będzie. Czekaj, czekaj, ile tak jest tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co siedem bloków weźmy akurat będzie. No dobra, będzie nawet duży ten dom. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jakoś my sobie tutaj tak sobie poradzimy.
Czekaj, co już? Nie, jeszcze jeden. Dobra, to jakoś, czekaj. Ziemię przecież mam. Dobra, jest. Weźmy to... To tędy idzie. Mm, tu. Raz, dwa. Dobra, mamy. Chyba jeszcze jeden blok. Bo weźmy to. I wejście będzie tu. Mam sikierę, to ja robię ręką. Szybciej będzie ze mną. Dobra, w sumie sikierą będzie szybciej. Eee, czekaj, co by zgubił? Czekaj. No, będzie na jedno. Trudno się mówi. Tak zrobimy i tak. Hop, hop. Mam jeszcze nie. To weźmy już z tego całego zróbmy. E, dobra. Um, jak tam? W sumie, no takie okno może być. Dla mnie tak. Może być dla mnie takie okno. Chodźmy i niech będzie. No to wygląda jak taka minka taka. O! Fajnie. Sąsiada mamy. Sąsiada mamy, dobra, dawaj mi tu. No. A weźmy tak zróbmy. Ej, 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 ej. On. I z tym? No. Powiedzmy, że to będzie na razie nam starczyć. Tylko, że tak, no, będzie porówno. Hop, hop, hop. Dobra, mamy. W ogóle, co tam u was? Bo tak sobie tak buduję domek i tak cicho siedzę. No, no lubię tak siedzieć cicho, bo ja taka cicha mycha. O Jezus, bo to weźmy już to, już to całe. Dobra, może być. Yy, stawiaj. Dobra, mamy. I ja sobie, nie, tutaj zamuruję sobie to okno, bo tu ja sobie myślę, że to będą schody. Tutaj też będę musiał. Oh my god. Tu będą takie schody. Weźmy tak sobie już tak sobie zróbmy taki szkielet, żebym wiedział. I no akurat będzie. Nie, nie będzie. No to, to tak, to tak. No akurat będzie. Na razie od nich będę miał tak. I siekiera.
Nagle wszyscy się odzywają. Tak to cicho w domu jest. Ja nie wiem. Oczywiście ja sobie, nie wiem, tak po nagraniu sobie tak ten domek trochę ulepszę. trzy cztery minuty. E, dobra. Dobra. Czy nie wiem, czy ja zdążę w ogóle dzisiaj pójść do tej wioski. Ja w ogóle się tu prędzej zajęę tym budowaniem tego domu. Dobra. I, o Jezus Maria. O, dobra, mamy. Całe chyba całe pójdzie. Nie, dobra, nie. Hmm. Czekaj, jakby tak sobie wejść? To nawet ładnie wygląda ten domek. Tylko teraz nie chcę się robić łopaty, więc tak będzie szybciej. Tak myślę. Ja strasznie lubię porobić podłogi w domach takich, takich dużych, bo wiem, że to mi zajmie dużo czasu. Ja to wiem. Dobra, trzy minuty, dobra, zdążymy. O, będzie ucinane trochę. No, będę musiał zaraz kończyć i tak, i tak, więc... Dobra, dobra, dogram jakoś to. Dobra. E, chyba noc już idzie. No. A jeśli będziecie z kimś, jeśli będziesz, jeśli będziecie chcieli z kimś tam nagrać, żeby z kim tam nagrał, a w sumie nie, bo na razie nie mam takich, no, udogodnień, żebym mógł z kimś tam nagrać. Ale zapraszam na no, z, z Twitcha. Jeżeli ja się gubię w słowach. Ja się już to dokończymy, to, to zdążymy. Chyba. Albo nie zdążymy, albo zdążymy, nie wiem. <gasps> Idź ty! Ja nie mogę! O maniacie! Czekam, mam przecież mam dużo spawna, więc... Okej. Chodź tu. Dawaj, nic mi stąd. No chodźmy szybko spać. Wiedziałem, że mam iść spać teraz. Pełne życie mam. Nasze zdrowie... Fu, jedzenie. Dobra.
Dobra, wiesz co, ja chyba się w tym, w tym odcinku się nawet nie wywiodę do tej wioski. Tam sobie zobaczyć, jak tam jest. Bo ja już to wiem, że tam nie dojdę. To co? To co? Nie ma tej animacji jeszcze. To co? Do zobaczenia. Do zobaczenia i pa!